Wszystkich, mówi Zofia z Krakowa. Część dalsza, co powinienem czynić, aby odziedziczyć życie wieczne, Margaret Davis. Co musimy zrobić? Zaproś Jezusa do swego serca. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę w nim wieczerzał, a on ze mną. Apokalipsa, rozdział 3, werset 20. Jak chętnym jest Chrystus, aby wziąć w posiadanie świątynię duszy, jeśli Mu tylko na to pozwolimy. Przedstawiony jest jako czekający i pukający do drzwi serca. Więc dlaczego nie wchodzi? Dlatego, że miłość grzechu zamknęła drzwi serca. Tak szybko, jak tylko godzimy się, by oddać grzech, by uznać naszą winę, usunięta zostanie bariera pomiędzy duszą a Zbawicielem. Widziałam, że wielu ma tyle śmieci uzbieranych u drzwi swych serc, że nie mogą ich otworzyć. Zanim otworzą drzwi, wielu musi usunąć problemy pomiędzy sobą a swoimi braćmi, czy złe usposobienie, czy egoistyczną pożądliwość. Jeszcze inni wieźli i postawili świat u drzwi swego serca, które je zastawia i blokuje. Wszystkie te śmieci muszą być zebrane, a potem oni mogą otworzyć drzwi i przywitać Zbawiciela wewnątrz. Wydalenie grzechu jest dziełem samej duszy. To prawda, że nie mamy takiej mocy, by uwolnić siebie spod kontroli szatana, ale kiedy pragniemy być uwolnieni od grzechu i w swej wielkiej potrzebie wołamy o moc pochodzącą z góry, spoza nas, wtedy moce duszy są przepełnione boską energią Ducha Bożego i są posłuszne poleceniom wydawanym z woli Boga. Ukorzcie siebie i przed Bogiem i uczyńcie gorliwy wysiłek, by opróżnić świątynię duszy ze śmieci takich jak wszystkie zawiści, wszystkie zazdrości, wszystkie podejrzenia, wszystka drobiazgowość w wynajdywaniu wad. Ochęduszcie ręce grzesznicy i oczyście serca, którzyście umysłu dwoistego. Jakuba 4:8. Jak mam to zrobić? Módl się. Panie, oto moje serce ze wszystkimi jego grzechami, urazami, goryczą, nienawiścią, zrzucaniem winy na innych za moje grzechy, irytacji, niecierpliwości. Wyznaj wszystko, co jest złe w Twoim sercu i módl się dalej. Weź moje serce i oczyść mnie z całego grzechu i stwórz we mnie nowe serce. Przyjdź do mojego życia i obdarz mnie mocą Twego Ducha Świętego. Jezus może uczynić to dziś, jeśli cały Mu się oddasz. Jeśli prosimy Go, Pan da nam Ducha Świętego, aby oczyścił nawyki duszy, gdyż każde pomieszczenie w świątyni Boga musi być odwiedzane i oczyszczane. Kiedy ktoś zupełnie wyrzeknie się siebie, kiedy każdy Bożyk jest wyrzucony z duszy, próżnia jest wypełniona wpływem Ducha Bożego. Taki ktoś ma wiarę, która oczyści duszę od zanieczyszczenia. Jest on dopasowany do ducha i zabiega on o sprawy duchowe.
Nie ma ufności w samym sobie. Chrystus jest wszystkim i we wszystkim. Jeśli zdajemy sobie sprawę ze swojego zgubionego stanu, nie ma potrzeby, by czuć się zniechęconym. Bóg ma cudowny plan, aby nas zachować i dać nam moc do uświęconego życia. Musimy odkryć Jego plan, aby z Nim współpracować. Dziękuję.